Siemanko, moi kochani, z tej strony Paweł, a na dzisiejszym odcinku Bayern zwycięski na koniec roku, Barcelona bliska kompromitacji z Almerią, magiczne zagranie Roberta Lewandowskiego i PSG ucieka rywalom. Także ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Bayern wygrał na wyjeździe z Wolfsburgiem 2-1, ale nie zmniejszył straty do Bayeru Leverkusen, gdyż aptekarze wygrali swój mecz, a 21. bramkę w Bundeslidze zdobył Harry Kane. To spotkanie miało dwie różne połowy. Pierwsze 45 minut było niemalże perfekcyjne w wykonaniu Bayernu, natomiast stracona bramka w końcówce dała nadzieję Wolfsburgowi i do końca było bardzo ciekawie. Bayern dowiózł zwycięstwo do końca i spędzi końcówkę roku na drugim miejscu. Była szansa, by dogonić Bayer Leverkusen, ale aptekarze rozbili Bochum 4-0 po hat-tricku Patrika Schicka. Od początku spotkania Bayern miał gigantyczną przewagę. Gospodarze mieli problem, by wyjść z własnej połowy. Nie radzili sobie kompletnie z pressingiem. Nie wyprowadzili też żadnej kontry. Dopiero w doliczonym czasie gry strzał z około 25 metrów oddał Maximilian Arnold i zaskoczył Manuela Neuera. Do tego momentu Bayern rządził na murawie. Dwa kluczowe podania zaliczył Thomas Müller, który niedawno przedłużył swój kontrakt z Bayernem do końca sezonu 2024-2025. Najpierw po jego dośrodkowaniu bramkę zdobył Jamal Musiala, a w 43 minucie fantastyczny strzał z dystansu oddał Harry Kane. Do tego momentu nie zanosiło się, że Wolfsburg będzie w stanie wrócić do gry. Natomiast bramka do szatni zwiastowała, że w drugiej połowie mogą być emocje. W drugich 45 minutach obraz gry uległ zmianie. Wolfsburg oddalił nieco grę od własnej bramki. Ale brakowało gospodarzom sytuacji. Dopiero w doliczonym czasie gry strzał z dystansu oddał Maximilian Arnold. Piłka leciała w środek bramki, ale i tak sprawiła trochę problemów Manuelowi Neuerowi, który w drugich 45 minutach nie miał wiele pracy, ale musiał zachować koncentrację do samego końca. Całe spotkanie na ławce rezerwowych Wolfsburga przesiedział Jakub Kamiński. W pozostałych spotkaniach Union Berlin wygrał z FC Köln 2-0. Eintracht Frankfurt pokonał Borussię Mönchengladbach 2-1, Heidenheim wygrał z Freiburgiem 3-2, a Stuttgart rozbił Augsburg 3-0.
Barcelona miała problem w spotkaniu z Almerią. Gospodarze trzykrotnie obejmowali prowadzenie. Ostatecznie jednak zwyciężyli 3-2. Barcelona w ostatnim czasie zawodzi na całej linii. Mecz z ostatnią Almerią miał być okazją do poprawienia sobie nastrojów. Barca liczyła też na przełamanie Roberta Lewandowskiego. Od pierwszego gwizdka przewagę miała Barcelona, z której nic nie wynikało. Niewidoczny był też Robert Lewandowski. W 8. minucie po błędzie defensywy gości miał Sergi Roberto, ale jego strzał obronił Maximiano. Gospodarze przez dłuższy czas byli głową w mur. Pod bramką Almerii działo się niewiele. Dopiero w 33 minucie zrobiło się gorąco. Po dośrodkowaniu rzutu rożnego strzał Araujo odbił Maximiano. Piłka spadła pod nogi Rafini, który z bliska trafił do siatki. 5 minut później powinno być 2-0. Po błędzie defensywy strzelał Lewandowski. Świetnie interweniował Maximiano. Gospodarze nie dowieźli prowadzenia do końca pierwszej połowy. W 41 minucie w sytuacji sam na sam Leo pokonał Iñakiego Penę. Początkowo arbiter odgwizdał spalonego, natomiast po interwencji VAR-u bramka została uznana. Almeria w sezonie jeszcze nie wygrała meczu. W drugich 45 minutach groźny zaczął być Robert Lewandowski. Chwilę po wznowieniu gry szansę miał Ferran Torres, ale jego strzał obronił Maximiano. Bramkarz Almerii kolejną świetną interwencją popisał się chwilę później, tym razem po strzale Roberta Lewandowskiego. Gospodarze ponownie objęli prowadzenie po godzinie gry. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego piłkę do siatki skierował Sergi Roberto. Barcelona po objęciu prowadzenia grała na luzie. Kilkoma dobrymi podaniami popisał się Robert Lewandowski. Oddał też strzał z pola karnego. Maximiano sparował piłkę na rzut rożny. Podopieczni Xaviego chcieli zamknąć mecz, a tu niespodziewanie Almeria doprowadziła do wyrównania. Skandalicznie we własnym polu karnym zachował się Iñaki Pena, który zderzył się z Rolandem Araujo. Piłka spadła pod nogi Gonzaleza, a ten wpakował ją do pustej bramki. Barcelona ruszyła, by ponownie odzyskać prowadzenie. Bliski szczęścia był Roland Araujo, ale piłka po jego strzale minęła słupek, a chwilę później Lewandowski nie wbił piłki do bramki z bliskiej odległości. Gospodarze dopięli swego w 83 minucie. Po kapitalnym podaniu Lewandowskiego w sytuacji sam na sam znalazł się Sergi Roberto i trafił do siatki. W 87 minucie strzał głową oddał Arribas. Iñaki Pena odbił piłkę i uratował Barcelonę. Po zwycięstwie Barcelona wskoczyła na trzecie miejsce, a Almeria dalej zamyka tabelę. W pozostałych dwóch meczach Athletic Bilbao pokonał Las Palmas 1-0, a Villarreal wygrał z Celtą 3-2.
Kolejne 3 punkty trafiły na konto PSG. Paryżanie pokonali Metz 3-1, a urodziny dwoma golami uczcił Kylian Mbappé. Paryżanie w ostatnim czasie powiększyli przewagę nad rywalami. W poprzedniej kolejce w spotkaniu z Lille rywale w ostatniej akcji meczu wyrównali stan rywalizacji i urwali punkty PSG. Metz gra o utrzymanie. 3 ostatnie spotkania przegrali. Od pierwszego gwizdka PSG ruszyło do ataku i w 9. minucie zrobiło się gorąco w polu karnym gości. Strzały zostały zablokowane, a Metz wyszło obronną ręką. Paryżanie przeważali, ale nie potrafili zagrozić bramce gości. Brakowało też strzałów z dystansu. Metz po 15 minutach zaczęło grać odważniej. Przeprowadzili nawet kilka ataków, ale efekt był żaden. Goście w pierwszej połowie oddali tylko jeden strzał i w dodatku niecelny. Do połowy remis 0-0. Można powiedzieć, że w pierwszych 45 minutach emocji było jak na grzybach. Chwilę po wznowieniu drugiej części spotkania PSG objęło prowadzenie. Lee zagrał z prawej strony, a Vitinha tylko dostawił nogę. Metz nie miało argumentów, żeby odpowiedzieć, a PSG w pełni kontrolowało wydarzenia boiskowe. PSG dążyło do podwyższenia rezultatu i to się udało w 60. minucie. Techniczny strzał z 17 metra oddał Mbappé. Piłka odbiła się od poprzeczki i wpadła do bramki. Wydawało się, że gospodarzom nic złego nie może się stać. I tak było do 72 minuty. Wtedy po dośrodkowaniu z rzutu rożnego piłkę do bramki skierował Mathieu. Po stracie bramki Paryżanie ruszyli do ataku. Metz parę razy było pod bramką Donnarummy, natomiast większego zagrożenia z tego nie było. Zabawa skończyła się w 83 minucie. Błąd popełnił obrońca gości. Za słabo podał piłkę do bramkarza, przejął ją Mbappé, ograł Okudżie i trafił do pustej bramki. Do końca spotkania PSG nie pozwoliło już na nic więcej gościom i dowieźli korzystny rezultat do końcowego gwizdka. PSG jest pierwsze z przewagą 5 punktów nad Niceą, a Metz jest 14. W pozostałych spotkaniach Clermont przegrało z Rennes 1-3, Montpellier zremisowało z Marsylią 1-1, Brescia rozbiła Lorient 4-0, Toulouse przegrała z Monaco 1-2, Lyon pokonał Nantes 1-0, Stade de Reims wygrał z Le Havre 1-0, Strasbourg pokonał Lille 2-1, a Nicea pokonała Lens 2-0. Także moi kochani, z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, miłego wieczoru, cześć!